W Japonii najstarszym lekiem na kaca są marynowane słone morele, które zawierają substancje łagodzące dolegliwości ze strony układu pokarmowego. Podobno w morele umeboshi na co dzień wyposażeni byli japońscy samuraje. Oprócz leczenia kaca, podobno pomagało im leczyć rany. Śledzie to według Niemców najlepszy sposób na porannego kaca. Marynowane śledzie zawierają sporo minerałów, które uzupełniają utracone elektrolity w procesie upajania się alkoholem. Dodatkowo słony smak rollmopsa sprawia, że organizm zaczyna się bardziej domagać utraconej wody i zmusza nas do jej uzupełnienia. Najlepszym sposobem na kaca według Greków są flaczki. Na samą myśl o spożywaniu flaków na kacu mamy odruch wymiotny. Porcja flaków sprawi, że żołądek zacznie trawić dużą ilość białka, a nie skupi się na alkoholu. Ponadto duża ilość przypraw wpłynie pozytywnie na przyspieszenie metabolizmu. Oprócz tego, że zmusi nas to do dostarczenia organizmowi wody, to jeszcze zatrzyma ją wewnątrz. Pierwsza nacja, która uważa, że na kaca najlepszy jest klin, czyli zasada czym się strułeś, tym się lecz, są Amerykanie. Amerykański klin nosi nazwę Prairie Oyster. Aby go przygotować, należy wziąć dwadzieścia mililitrów brandy, dziesięć mililitrów soku pomidorowego, pięć kropli sosu Worcestershire, łyżkę octu winnego, pieprz, sól i lód. Na koniec wlej do szklanki jedno żółtko, a następnie zalej to zamieszanymi w szejkerze składnikami. Wypij miksturę tak, aby na końcu połknąć żółtko, które załagodzi ostry smak klina. Włosi za najlepszy lek na kaca uważają swój narodowy trunek, czyli kawę. Kawa łagodzi ból głowy, podnosi ciśnienie i przyspiesza metabolizm. Preferowane jest jednak wypicie jednego, porządnego, mocnego espresso niż kilku kaw rozpuszczalnych, które jeszcze bardziej odwodnią twój organizm. W Meksyku lekiem na przedawkowanie tequili jest sałatka z owocami morza nosząca nazwę Powrót do życia. Sałatkę tą doprawia się sosem pomidorowo-cebulowym oraz ziołami. Wygląda to tak, jak zupa pomidorowa z dodatkiem owoców morza. Francuzi za odtrutkę uważają sok pomidorowy, który zawiera dużo fruktozy. Pomaga on szybciej trawić alkohol oraz uzupełnia niedobory potasu. Typowe angielskie śniadanie to najlepszy lek na kaca Wielkiej Brytanii. Jajka to źródło cysteiny, pomidory witamin, kiełbaski dostarczą aminokwasów, a boczek odpowiedniej ilości tłuszczu, który spowolni wchłanianie alkoholu. Żeby pozbyć się niepożądanych toksyn z jelit, wystarczy dołożyć nieco fasolki, która dzięki dużej zawartości błonnika pobudzi jelita do pracy.
Kolejny kraj, który uważa klin za najlepsze lekarstwo, to Holandia. Dostarczając kolejną porcję alkoholu, spowalniamy metabolizm metanolu, który wywołałby kaca. Jedynym minusem całej operacji jest to, że w ten sposób leczenie kaca może przedłużyć się nawet do kilku dni. Nie ma nic lepszego na kaca niż tłuściutki rosół podczas niedzielnego, rodzinnego obiadu przygotowany przez teściową, mamę lub żonę. Po sobotnich wojażach i libacji alkoholowej porcja ciepłej zupy z makaronem koi umęczony organizm.